Jest, jest, jest! Bartek Kubicki. Nie wiedziałem, że jestem red flag. Patryk przestał nagrywać i jest instruktorem jazdy na nartach? Ci ludzie mnie wychowali, nie mogę się doczekać, aż wrócą do domu. Maciek założył rodzinę? I mam wrażenie, że on teraz żyje w jakimś innym uniwersum. <laughs>
Po prostu przepraszamy za to, no co tu dużo
Przepraszamy, to na pewno.
Jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko. Łapeczka w górę, subik i zabieramy się za oglądanie. <laughs> Co to jest w ogóle? Wyobrażacie sobie, jakbym miał nagrać taki odcinek? Jak ktoś wie, gdzie coś takiego dostanę, zapraszam na Instagrama, tam możecie mi podesłać link. <laughs> Kupię to chyba. <laughs> Widzę, że z grubej rury zaczynamy. Wielka wpadka wersow w teledysku?
Możemy zasnąć, bo męczą nas sny, pogubieni w nich, kiedy zrobi
Ej, nie możemy zasnąć, bo męczą nas sny. To jest wpadka? Nie ma żadnej wpadki. Zegarek gitarzysty. Jaki problem jest w tym, że ktoś ma zegarek? Co w ogóle zegarek tu ma do rzeczy? Ostatnio chyba była jakaś wpadka wersow z tym patykiem.
serce do...
No i teraz chyba ludzie podłapali. Wszystko, co jest w teledysku, to jest wpadką tak naprawdę. Bo męczą nas sny. Nie możemy zasnąć. I? Okej. Jest? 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 cztery przecinek dwa miliona serduszek, fantastycznie. Czy ja dam? Dam, oczywiście. Jakby Patryka wpuścili na jakąś imprezę, ta nuta leciała. O.
Każdy facet potrzebuje damy z klasą, żeby czuła jego kasę, żeby spinała jego pasek i przy nim nie zakładała żadnych masek.
Mhm, mhm. O, wow. O tak.
Na moje sumki Louis V они палят WhatsApp.
Tutaj sobie dobrze leci.
Мои карманы как у Рири, я кричу A S A P.
Nic nie rozumiem, ale buja. <clears throat> Przepraszam, mam taki głos, bo nagrywam to z rana i jeszcze mój głos postanowił nie wrócić. <laughs> Miejmy nadzieję, że zaraz wróci. Nie wiem, zawsze jak wstanę rano, to mam chrypkę. Wy też tak macie? Musi minąć, nie wiem, godzinka, dwie, żeby mi wszystko poprzechodziło i później się żyje fantastycznie.
Odcięta siekierą głowa kobiety na terenie kampusu Uniwersytetu Warszawskiego.
O ty się... Ten TikTok to po prostu pominiemy. Słyszałem, słyszałem, co się odwaliło. Gdzie się w ogóle tacy ludzie respią? Ostatnio też w Krakowie coś było. Przesada. Klaszczemy, bo jesteśmy siódmy rok razem, mimo że internet nie dawał nam szans. Brawo, ja też z wami zaklaszczę. Ale to by był szok, jakby Friz z Wersow się rozstali. Proszę, zostańcie razem. Okej.
<laughs> Biedny kiciuś.
Czuję, jak się do ciebie.
Ja kiedy red flag? Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej?
Czuję, że to już koniec.
To już koniec.
To już koniec.
Nie przejmuj się, Faustynka. Teraz jest koniec, ale zacznie się coś pięknego, coś nowego, fantastycznego, co przyniesie ci mnóstwo, mnóstwo radości i będziesz szczęśliwa. <laughs> Bartek Kubicki. Nie wiedziałem, że jestem red flag. <laughs> No to ładnie. Jak oni nie będą razem, to nie wierzę w miłość. Pozwólmy sobie zaśpiewać z Dawidem Podsiadło. Czuję, jak serce rwie się do ciebie. Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej? No dobra, idźmy już dalej, idźmy, idźmy już, już. Nie wiem czemu, ale ona mi się wyświetla teraz w co trzecim TikToku, ale jest genialna. I niech moje D C <laughs> takie zostanie. Moja głowa dwadzieścia cztery na siedem.
Wow, wow! Te ż**ty znowu są w szoku. Wchodzę.
Tragedia.
Moja dupa, X size, size.
Tragedia. W mojej głowie nigdy czegoś takiego nie było i nie będzie. <laughs> Co tu w ogóle ludzie piszą w tych komentarzach? Ej, ale ona serio nawija jeden zero dziewięć trzy siedem sześć siedem dwa pięć trzy siedem sześć trzy. Mhm. Lepiej niż Bambi. No bez tej trójki na końcu się zgodzę. Niech już będzie, no. No, tak, mhm. Zwróćcie uwagę na to, że Fagata pisze do Fagaty: odbierzesz mnie przy kolegach. Jaki w tym jest sens? Nie rozumiem.
Špijuniro golubiro.
Przysięgam wam, że mam dość tego człowieka. Jak mi wyskakuje na TikToku, to skipuję, bo no nie wiem, jakoś już za dużo go było.
Mislite da vas još nije našao? Bolje vam je da se već odmah idete sakriti.
O, nawet to napisał, zaczyna się, współczuję. Nie wyświetlaj mi się.
Tralalero,
Tralala.
Sprawdzamy, jaki dźwięk wybierze nam TikTok.
Okej.
Ja jestem okropna, nie ma co p***olić i tak się dziwię, że każdy ze mną wytrzymuje, bo ja jestem psychiczna.
<laughs> O nie.
Ja jestem...
<laughs> Oho, tu będzie coś takiego...
Franio i Benio patrolują teren.
<laughs> Ej, zarąbiste to jest.
Miałem kochających rodziców i wspaniałą siostrę.
<laughs>
Naprawdę nie wiem, skąd w tej rodzinie wziął się taki ch**j jak ja.
O, no to ładnie, podsumowanie na końcu, a było już tak dobrze.
Trochę właśnie mam czasem taki problem, problem, że mój mózg nie ma kontaktu z moim ciałem.
Czasem ja się tak czuję, że wiecie, niby wszystko jest w porządku, no i jak się zacznę śmiać, coś mnie naprawdę rozbawi, to ja w przeciągu pięciu sekund złapię taką głupawkę, że niektórzy się mogą śmiać i nie łzawią im oczy. U mnie pięć sekund mija i ja już jestem cały zapłakany ze śmiechu.
Bo widzisz gdzieś tu za
<laughs>
Ej, ku!
Później jak popadłem w kompleksy. Oby nie.
Żadne zakola.
No żadne, no absolutnie.
Czy jest idealna? W moich oczach tak. Czy zawsze jest?
Mhm, mhm.
Nie, czasem bywa wredna i pyskata.
O, <laughs> niesamowity content, coś pięknego.
Jest nasz przystojniaczek, seksiaczek, Czaro N B A. Oh yeah. Powiem tak, czasem Czarka TikToki też się wyświetlają i mam wrażenie, że on teraz żyje w jakimś innym uniwersum. Tworzy te TikToki dość specyficzne. Też często odbija się na negatywne komentarze, na przykład w postaci X D D D D, ale co ty robisz? A to czy użyć podpaski czy tampon ustalasz przed czy po ułożeniu włosów? Co wy piszecie? <laughs> Czaro ma swój świat, bo to nie twoja liga N B A, ty nie możesz pisać takich komentarzy. <laughs> Nie, nie, nie. Jakbyś był w tej najwyższej lidze Czarka, to inne zdanie byś miał. Czarek, a co jak nie mam włosów? Genialne pytanie, wręcz genialne. Ale nie odpowiem, bo sam nie wiem, jeszcze mam.
Ziomek zdradził swoją laskę ze mną, storytime, zapraszam.
To mam. Zobaczcie, sok pomarańczowo-jabłkowy.
Siemano, jestem Piotrek Parking. Tam jest Aquaman.
Piotrek Parking? Okej.
Y, I...
Okay.
I... Y...
Co za piesek przeleciał? <laughs> Mistrzostwo. <laughs> To najbardziej randomowy film, jaki widziałem w życiu. Szczerze? Bardziej randomowy był Czara, ale ten TikTok jest wyjątkowy na swój sposób. Tu się wydarzyło więcej niż w moim życiu.
E aí, moçada? Ihu!
Proszę, no proszę. Mhm.
Fazer um cafezinho pra nós.
Nie, dobra, nie. To jest za mocne na moją głowę i pozwólcie, że przejdę dalej. Przepraszam, ale nie mogę. Fryzoluszek wcina Donuta ekipy na koncercie Genesis.
Piona mordo.
I lecimy se tu dalej.
Spalam sobie kurwa bardzo mocno.
Nielegale.
I mam je banknoty stale liczę.
Mam sentyment do tego freestylu. Byłem z Frizem od tego momentu, jak to nawijał. Nie no, nie byłem. Dopiero się później dowiedziałem, jak zamknęli się w domu ekipy z Minimajkiem, z Trąbą i tak dalej, i tak dalej. To jest przesada, że on akurat wcinał Donuta na koncercie Genesis. Nie jest to idealne miejsce, żeby jeść Donuta. W końcu musiał nadejść moment. TikTok nie wiadomo o czym, ale jest. <laughs> Te... O, no dajcie już spokój.
Daj mi spokój!
Filmu Książula wyszło, że dostał on za dużego kebaba. Od razu jak to wyszło, podeszliśmy do tego bardzo poważnie.
Oho.
Od razu przyjechałem tutaj sprawdzić kamery, żeby dowiedzieć się, co się stało, bo u nas nie ma opcji na żadną faworyzację i dobrze wszystko sprawdziliśmy.
Przyszedł książulo i przez to, że popularna osoba, nałożyli mu więcej mięsa i po prostu kebab był większy, tak?
Ale my skupmy się na zamówieniu książula.
No i dobra, mamy tego kepsika, jest waga, jest sto pięćdziesiąt na wadze mięsa.
Okej? Powinno być sto czterdzieści.
Czyli to rzeczywiście książę dostał za dużo.
O nie. O nie.
I dochodzi jeszcze kwestia warzyw, które nasza załoga daje z ręki.
Przesada, przesada.
I tu został popełniony kolejny błąd,
Kolejny błąd. Yy...
Mhm.
bo tych warzyw też zostało dane za dużo.
Rzeczywiście ktoś może poczuć się urażony przez to, że zapłacił tą samą kwotę, a dostał mniej mięsa i mniej warzyw.
Po prostu przepraszamy za to, no co tu dużo mówić.
Wyglądało. Przepraszamy, to na pewno. Wyciągamy konsekwencje i wnioski z całej tej sytuacji. No i właśnie dlatego
Wprowadzamy dodatkową ściągę dla naszej załogi,
O, teraz to genialnie!
by im się to cały czas utrwalało i nie myliło.
Fajnie, no wyciągnęli wnioski, dali ściągę dla pracowników. Teraz już na pewno nie będzie miejsca na błędy, nikt nie będzie faworyzowany i tak powinno być. Nie ma czegoś takiego, że ktoś jest popularny i, i dostanie więcej mięsa i warzyw. Nie, nie, nie. Wszyscy są równi i tego się trzymajmy. Mhm.
Na wyjątkowe okazje potrzebujesz wyjątkowego stroju. W Balamonte uszyjemy Ci smoking na miarę Twoich potrzeb.
Jak ty się prezentujesz? Piękny. Garnitur też niczego sobie. <laughs> A Grzesiu skradał komplemenciarz. Panie Grzegorzu, czy Lewandowski będzie w stanie kiedykolwiek mieć taki styl jak pan? I uwaga, wątpię. Niesamowity człowiek, pewność siebie, no ale tutaj widać, zwróćcie uwagę, jak Grzesiu się prezentuje. Klasa sama w sobie. Czy ja mogę dostać pozdrowienia od najlepszego gracza reprezentacji Polski wszechczasów? Pozdrawiam, panie Grzegorzu. Nie wiem. Genialne. Ja normalnie zaczynam obserwować pana Grzegorza Krychowiaka. Będziemy śledzić ten niesamowity styl ubioru, no ale najważniejszy jest pan Grzegorz, tak? Bo jak tutaj napisał Jarek, piękny, garnitur też niczego sobie.
Best feeling? Pozdro z panem. Dupa mnie swędzi.
Dobrze, że to powiedzenie do mnie wróciło. Troszeczkę w innej wersji, ale też fantastyczne. Niech to zostanie na dłużej. Best feeling? Pozdro z fanem? Najlepsze uczucie. Oh yeah. Ej! <laughs> Rage Room to się nazywa. Chciałbym kiedyś się tak wyżyć, wejść do tego pomieszczenia i tak sobie ponapierdzielać. Czasem człowiek potrzebuje, żeby się tak naprawdę wyżyć. Chodzę na siłownię, to tam się wyżyję, ale tu jest zupełnie inny sposób wyżycia się. Ja też tu mam biurko. Zobaczcie się ten efekt. Uwaga. Możecie dać znać w komentarzu, bardziej podoba wam się to ustawienie kamerki, czy jak było wcześniej tutaj gdzieś. No tu, o. O.
Hell, I don't know no Jackson. I know Ben Frankie. What the hell? Gotta take my.
Co ty robisz?
What the hell? In the S five, in the S eighty.
To gdzieś w Anglii chyba. Wielka Brytania, bo żółte blachy. Ale ci to pasuje.
Jabłuszko, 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 jabłuszka.
Mój mąż celowo włożył do złej dziury.
Te, tego się nie spodziewałem.
Mieliśmy ostatnio zbyt dobrą relację i podejrzewam go. Nie mam dobrych dowodów, więc nic nie mogę z tym zrobić.
To jest TikTok właśnie o wszystkim i o niczym.
Seksualna,
Okulary mogą być teraz często spotykane na plaży, bo jak to się przebiło i to ma trzysta trzydzieści tysięcy serduszek, to może tak być. Oby nie skorzystali też z outfitu. <laughs> Co to jest? Patryk przestał nagrywać i jest instruktorem jazdy na nartach? Maciek założył rodzinę <laughs> i też już nie nagrywa. Ci ludzie mnie wychowali, nie mogę się doczekać, aż wrócą do domu. Maciek założył rodzinę? Ja muszę do niego napisać, czy to prawda. Szczerze to już mam tak przeprany mózg po tym odcinku, że to jest niesamowite. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i napiszcie w komentarzu, który TikTok waszym zdaniem był najlepszy. Trzymajcie się, nie!